Dlaczego ja nazywam często odporność psychiczną królową kompetencji przyszłości?
Mhm.
Bo ten nasz świat współcześnie, on się bardzo zmienił. Nam się żyje naprawdę zupełnie inaczej niż chociażby naszym rodzicom, a co dopiero dziadkom w naszym wieku. To życie jest w innym świecie.
Mhm.
Mieliśmy świat W K, teraz mamy świat bani, który jest nieliniowy, nieprzewidywalny, często bardzo niepewny i no, taki często też nawet niezrozumiały dla nas. Bardzo szybko zmienny, więc my w tym świecie troszeczkę jesteśmy jednak zagubieni, jesteśmy bombardowani ilością informacji, bodźców wszelkiego rodzaju, prawda? Już tylko nie mówię o tym, jak sztuczna inteligencja wchodzi do naszego życia, do naszej pracy, ale ogólnie każdy gdzieś czuje takie przeciążenie.
Mhm.
I dlatego odporność psychiczna, która nie jest konceptem, tak jak mówię, nowym, staje się bardzo ważną kompetencją przyszłości, dla mnie priorytetową, dlatego że ona właśnie i współcześnie, i coraz bardziej będzie nam potrzebna.
Mhm.